Hello, hello wszystkim! Z tej strony Hackamora. No i słuchajcie, jednak się zdecydowałam, że wykupię wszystkie Haflingery, które dzisiaj zostały dodane. Niestety moje Starcoinsy będą miały bankrut, no ale moim zdaniem się opłaca, także zapraszam na odcineczek. <sighs> Dobra, no to kupujemy konika number one. Dobra, ogólnie już sobie wymyśliłam, że go czekola. No, słuchajcie, jest taki czekoladkowy, ładny. No, co jak co, ale on jest piękny. Będzie to, słuchajcie, wałaszek dorosły. Tak. No i słuchajcie, ta piękna animacja z konikiem. Tak, słuchajcie, kupiłam tego konika. Dobra. Widzę, że już nie lubi mnie. Patrzcie, jaki słoniak, dobra. Wysyłamy go do stajni. A teraz, słuchajcie, kupujemy kolejnego i praktycznie byłam pierwszą osobą, która kupiła tego konia. Dobra, tego konika weźmiemy. Coconut? <laughs> Gold. Nie, to ma być klacz. Jest taka delikatna, mi się z takim delikatnym tym. Jaga. Nie, yoga. <laughs> Fish. Witch. Hello. Wave. Vanilla. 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 Amber. Może Amber, słuchajcie. Czemu dalej? Ła. Turtle. <laughs> No to nie. Może jakby była Tina. Nie, no nie no. Swift. No ładnie, Swift. Ale nie, moim zdaniem lepsza Vanilla. Brane nazwisko. Dobra, więc słuchajcie, szukamy <laughs> wanilii. Nie wiem, czy dobrze, słuchajcie, robię, ale bardzo mi się spodobały te haflingery. To jest dopiero pierwszy dzień, minęły chyba już 2 godziny <laughs> od dodania tych koników. Ale serio podobają mi się.
Także tak! Mamy kolejnego brzdąca! Może. Ale ja się jaram, serio. Z Fortu Pinta mam. Pewnie będzie jeszcze. No nie no, w sumie w aplikacji był. Nie, jakby jeszcze dodali w aplikacji. Bym serio miała bankruta. Było troszkę dużo jak na, wiecie, jak na tyle koni. Mam jeden problemik, bo tu są dwa chyba takie same konie, a nie. Nie, czekajcie, ja kupiłam przed chwilą tego. No już posiadasz, tak, już posiadam. Czekajcie. Już posiadasz, już posiadasz. A jeszcze jednego posiadam. A, okej. <laughs> Czyli teraz słuchajcie, tego kupujemy. A może alfa? Ładnie, ale dla alfa weźmiemy tego, bardziej tego. Violet. Ładnie. Zrobimy jeszcze sobie jedną klaczę, ale to nie będzie ona. Czekajcie, ile jeszcze zostało do kupna? Raz. To będzie Violet. Gdzie? Słuchajcie. Stream. Sporty. Spring to sprężyna, no nie. Spell. Spark. Space. Solo. Soul. Soul. No to będę wałach. Dobra, co mi tam tak? Kupujemy! Ja nawet nie patrzyłam jeszcze na konto moich starcoinsów, co nie? Co najgorsze. <laughs> Nie no, cutie są. Też nie wszystkie są strasznie podobne, ale są piękne. Piękne, piękne, piękne. Wyślij do stajni. Tak, wysyłamy konika do stajni. Już posiadam, już posiadam. Tą koniczynę nie posiadam. <laughs> Jak ja miałam ją nazwać? Czy Star. Stone. Sunny. Sunny ładnie będzie dla takiego konia. Słuchajcie, ładnie. Swift, Thorn. Nie pamiętam, jak miałam ją nazwać. Trail, tree, <laughs> drzewo ją nazwać. Tulip. Bear.
Violet. Nie, Violet. Nie no, nie pamiętam. Chyba Amber. Albo Violet. Violet. Nie, ale mam tutaj takie fajne imię. Gdzie ono było? Takie typowe właśnie. Table Swift. Sweet. A, Sunny. Sunny, Sunny. Tak miałam ją nazwać Sunny. <laughs> Sunny, Sunny, Sunny. Klaczka. <laughs> Tak? Kupujemy tego konika? <laughs> No słuchajcie, ja mam bankruta na koncie. Tak, tak, tak. Bankrucika. <laughs> Niestety. Zostało mi minimum 3-4 tysiące. Już posiadam. Posiadam. Tego jeszcze nie posiadam. I teraz jak go nazwać? Teen. Teen może. Może to będzie Clutch. <laughs> Trade, trade. Tulip. Twin. Twin. Well, water. Web. Wild. West. West, West, West. Dobra, niech to będzie ciokolatę, ciokolatę. West. Już chciałam kupić. No West to jakbym chciała zmienić, no to też klaczny, co nie? No i słuchajcie, ostatni haflingerek. <laughs> Pięknie, pięknie, co nie? <laughs> Zdążyłam to zrobić w 8 minut. Słuchajcie, wysyłamy do stajni. Jeszcze tylko dla pewności. O Boże. Dobra, 4000 nam zostały. Dobra. Dobra, wszystkie kupione. No to słuchajcie, wzywamy podwózkę. Oj, niechcący, słuchajcie, zatrzymałam po raz kolejny. Dobra, teraz patrzymy na te piękne koniksony. O Boże! No i oczywiście musiało powiadomienie przyjść podczas filmu, no. Z Mesa. Słuchajcie, te koniki sobie tutaj przyłożymy. Nie, albo dobra. Dość dużo tych koni. <laughs> A te tutaj. Słuchajcie, i zostanie nam wtedy jeszcze... Czekajcie, czekajcie. Zobaczmy, <laughs> zobaczmy, nie? Patrzcie na te haflingery. Tu jest mój. Patrzcie, ile tych haflingerów. Boże. Zrobimy tą samą animację. Nie, już nie.
Nie no, serio, Haflinger Stable normalnie. Boże, jakie one cudaki! Boże, one są piękne. Piękne, cudowne są. Że nie mogę, słuchajcie, w to uwierzyć. Patrzcie, czekoladka. Czekolada. <laughs> To jest chyba wałach, tak? Czekolada. Czokolad, czokolad. <gasps> Dobra. To, słuchajcie, jest Saul. No i